Siema, siema, w końcu u siebie w domku. Żeśmy kuli z bratem moim pod szafkę, e, pod rozdzielacz, e, pod podłogówkę. Nie. I tak żeśmy wykuli sobie. Dziurę wykuliśmy. Wszystko pasuje. Na kołeczki teraz to sobie zrobimy. I co? Tak myślę, że lepiej jest właśnie szafka podtynkowa, bo ta natynkowa odstawałaby od ściany, no to lipa by była, nie? Tak myślę. Co, Bart, sądzisz?
No, myślę, że lipa, no co.
No, a tak schowana safę, szafeczka ładnie na równo, będzie na kluczyk. Piękna sprawa, nie?
No właśnie.
No. Dobra, cięcie.
Wiedziesz.
No, siemano. E, jak widzieliście wcześniej, e, zrobiliśmy, wykuliśmy podszafkę na rozdzielacz do podłogówki. Otwór. No i co? I teraz bierzemy się za rozkładanie styropianu pod podłogówkę. Był gościu wczoraj z szlau, szal, szlauwagą, rozmierzył wszystko. No i te, na dole wyszło osiem centymetrów styropianu w salonie, w garażu sześć, a tutaj na poddaszu wyszło trzy centymetry styropianu. W sumie nawet dobrze. No i zaczęliśmy tutaj rozkładać pomalutku styropianik. Tutaj u góry nie będę musiał żadnych instalacji ukrywać w podłodze. Jedynie w łazience tam, ale to najwyżej wodę puszczę w ścianie, bo w trzech centymetrach będzie ciężko cokolwiek ukryć. Nie, Bartoszek?
A tak, tak, tak.
<laughs> Dobra, okej. Pokażemy wam później, jak to tam wyszło na koniec, jak już rozłożymy. Bądźcie z nami. Złapało twarz? No, siemano. Miałem wam nagrać filmik o, o tym, jak wstawiają okna i ogólnie ile kosztują. No ale na, na dzień dzisiejszy to, te okna jeszcze nie zostały do końca wstawione. Zaczęli wstawiać tydzień przed świętami. No i zobaczcie, już mamy dziewiąty teraz, dziewiąty kwiecień. No i dalej w powijakach to wszystko. No ale pokażę wam mniej więcej, jak to wygląda. Sobie ocencie sami ten ciepły montaż. No, daj Bartek telefonik. No ogólnie, o, o, Bartoszek. <laughs> Widać coś tu? Taśma paroizolacyjna. To jest niby ten ciepły montaż. To jest moje okno fix. Ono ma wymiar y, metr osiemdziesiąt wysokie. <laughs> One ma wymiar metr osiemdziesiąt wysokie i trzy metry szerokie. To jest ten Smart Slide. Smart Slide jest dwa dwadzieścia na trzy metry. No na razie Smart Slide jest tak zamontowany. Tutaj, tutaj powinna być prawidłowo podwalina do ciepłego montażu. To powinno być na ciepłej podwalinie zamontowane ładnie. No ale na razie jest coś takiego. Tutaj pani Beata mówiła, że czekają na podwalinę. Jak przyjdzie, to wtedy to będzie zamontowane prawidłowo. No i co, trzeba pianeczkę pouzupełniać jeszcze, no. No tak, tak jest na, na dzień dzisiejszy, to tak stoi i my tutaj już powoli działamy, już e, rurki z wodą ciągniemy. Trzeba było posprzątać tu, bo syf był jak nie wiem. O. My działamy metodą jak e, u Krzyśka z Remont for You, widziałem. On też tak e, zaciskarką to robi. Złączki na zaciskarki kupiłem.
Kurwa, lampy nie wziąłem.
Bo, bo są jeszcze... Jest, jest kilka metod. Są e, takie złączki, które się dokręca. Są te zgrzewane. No a są takie na zaciskarkę, nie?
A zapytaj się może ktoś wie.
Kalibrator. Tutaj jest do docinania rurek. No i zaciskarka, nie? Są różne, różne tutaj średnice. Mamy yy, trzydzieści dwa, dwadzieścia pięć, szesnaście i jaka Barty jeszcze? I dwadzieścia, nie?
Mhm.
Cztery średnice.
Zapytaj się o ten luz może, czy ktoś wie.
A, no właśnie.
Czy, czy w jakim stanie, nie?
Bo my żeśmy pozaciskali na, na, na dwudziestce piątce pozaciskaliśmy te końcówki, no i one dosyć sztywno siedzą, a, a właśnie nie wiem jak to jest, bo na szesnastce jak pozaciskaliśmy, no to w, w tych końcówkach zacisniętych to te rurki się obracają. No i teraz pytanie, pytanie, czy to jest prawidłowo zaciśnięte, czy nie, bo tak się zastanawiam, czy czasami e, te tutaj szczęki, one nie są, nie są za luźne, może są po prostu przez producenta źle zrobione.
Idę, idę sobie.
Ale z tego co widzę, z tego co widzę, to po zaciśnięciu Czekaj, żeby dobrze było widać. Po zaciśnięciu ładnie, nie ma żadnej szczeliny, więc powinno dobrze zaciskać. Dlatego nie wiem. Albo wymiar pro- przez producenta zrobiony jest do bani, albo to ma tak być. Może, może jest dopuszczalne takie obracanie się na o-ringach, nie wiem. Zobaczymy później przy próbie szczelności, czy to, jak to nam wyda. Sorry za moje nagrywanie. No co tam jeszcze? Ogólnie no tutaj też jest ten ciepły montaż. Taśmami owinięte. Taśmami, przyklejone taśmy wszędzie dookoła, nie? Tutaj kujemy. Kujemy właśnie pod pion, pod kanalizację do łazienki do góry. No i tutaj będą też szły koło tego pionu rury na ciepłą i zimną wodę. Główny, główna żyła będzie szła z, z dwudziestu pięciu milimetrów rury, a, a już do punktu bezpośrednio z szesnastki będzie dojście. To mam nadzieję, że to wtedy nie będzie żadnych spadków ciśnienia, nie? Jak będziemy jednocześnie, tu słabo widać. E, coś tam widać. O. Tu na razie zimną wodę zaczęliśmy. Dobra, pójdziemy na górę.
To mogę kuć?
Nie możesz jeszcze kuć. Czekaj chwilę, to już zaczęliśmy styropian rozkładać, bo tutaj nie będzie żadnych rurek. To zastanawiamy się, czy nie puścić yy, tak, takich główniejszych właśnie peszli i elektryki w peszlach w podłodze. Takich główniejszych żył. No i co? I okna na przykład, nie? Okna też chłopaki zostawili niewyregulowane. O, tutaj drze tą uszczelkę przy otwieraniu. Tak to wygląda tutaj, o. Tutaj przy, w tym oknie na przykład. W tym oknie nie dość, że, że uszczelka jest uszkodzona, to jeszcze jest rama okienna lekko uszczerbiona, także lipa jest, nie? Będę musiał to reklamować. Tak nie może być, że nowe okna ledwo wstawione i pouszkadzane. Zwłaszcza, że tutaj jeszcze nie zostało to oddane do użytku, nie? Także na, na razie jesteśmy na tym etapie. Będziemy, będziemy postęp prac dokumentować i zobaczymy, jak to wyjdzie. Idziemy teraz na dół, będziemy kłuć, nie? Na razicho, jakieś timelapsy wam nagram, żebyście widzieli. Pozdro, pozdro.